Działa. Cześć, cześć, siemanko, z tej strony Adi Roblox. Bo dodali super update, serio zapowiada się bardzo ciekawie w OBBY Creatorze, bo dostali jajka wielkanocne. Ja wiem, jak to zdobyć, to które teraz pokazuję, ale to jest bardzo trudne, żeby zdobyć, bo tam jest takie jedno oby, tam daleko, bardzo daleko. To jajko jest pod ziemią, tam pod tym betonem. A to jajko jest w szklanej kuli. A my dzisiaj spróbujemy zdobyć... Czekajcie, gdzie to jajko było? Bo przed chwilą to się pojawiło, gdzieś bliziutko było. Naprawdę mówię. Przecież to było chyba jajko. Tu było jajko! Uciekło! Teleportowało się, nie wiem gdzie. Czekajcie, jeszcze szybko sprawdzę, gdzie to jajko. Przecież ja tu... Nie wiem, szybko jeszcze polecę gdzieś. Poszukać tego jajka. To jest dla mnie przeznaczeniem. Jajko! Będę miał bombę jaja! No i zginąłem. No, a może jak to się wszystkie jajka zdobędzie, to się dostaje, no. Ja mogę jeszcze raz na to jajko wejść? Fajnie. Nie wyleciał poza mapę, to dobrze. I my idziemy już znaleźć niebieskie jajko, bo było u mnie w powietrzu, lewitowało. To się ukradł. Nie o to mi chodzi, o to inne niebieskie takie. Gdzieś jest, tu jest jedno za obi, trzeba zrobić. Wiecie? Ja nie wiem, czy znajdę to jajko, bo serio było. A to trudno to zrobić, ale mnie się uda, serio będzie bardzo ciekawie. <laughs> Jedno jajko mamy zaliczone. To było przez przypadek jest, o właśnie to niebieskie, te chmury. Ja wiem, dlaczego tu są chmury, bo to jest gdzieś w powietrzu. Tylko gdzie? Muszę się na nie popatrzeć. Gdzieś to jest. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Jajko. Przecież takie niebieskie było, no. Wiecie, które, no. Fajnie by było, jakby, bo wiesz, ja znam taki jeden sposób. Bierzesz to, bierzesz tą część, co nie? Podsadzasz się tu i bierzesz jajko i proszę bardzo, jest gotowe i masz jajko, no po prostu to mi coś zabroniło w ogóle.
Nie wiem, nagrywam dziś OBBY Creator, a miało być tak fajnie, że zdobędę jedno jajko. Mam jedno, ale ja nie chciałem tego, ja chciałem niebieskie, no. Okej, nieważne, już lecimy. A dzisiaj jakie szczęście, to jest to z chmurami. Chcę to jajko zdobyć! Chyba wiem, jak go zdobyć. Czekaj, w którą stronę, nie w tą. To one się ode mnie odsuwa, to jest trudne. O, dogonię cię kiedyś. Nie! Spadło. Czemu żeś tu nie miał podkładki, gościu? Ja bym zdobył kolejne jajko, które było takie ważne. Nie wiem, ja tu się rozglądam, patrzę się na jajka. Czy jest jakieś... Tam jest jajko? Nie. Nie mówcie, że tam leży. Jakaś kropka jest tam na końcu. Magnetyczne jedno, które się odsuwa ode mnie. On jest taki upiorny. Nie! Zabij mnie, proszę cię, bardzo. To były jajka, no. Co to jest? Co to za płytka? Nie wiem, postoję na niej. G? To jest jakieś G. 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 Wciskam G. Może coś się z tym stanie, bo jakieś G było. Bo mi się pojawia, widzicie to? O co chodzi? Bo zaraz będę musiał kończyć też ten odcinek, bo to miał być tylko na chwilę. No to jest fajne, co tu dodali. Jajko jakieś leży. Tylko proszę, żeby to nie był ten dynamit. Dynamit mi zniszczy życie.
Jakiś czarny. Czy to nie jest dynamit? Jak będzie tu jeszcze jakieś jajko, to ja do niego... Tu jest to lewitujące jajko! Do niego muszę iść szybko. Wychodzę z gry i muszę tam pójść. Dopóki one tam jest. A, właśnie szybko, szybko, szybko. To będzie super ekstra. Jeżeli będę w tym samym serwie. Tak chyba w tym samym biegnę, biegnę, biegnę. Biegnę, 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 biegnę. Jajko znikło, nie. Muszę je przyłapać na gorącym uczynku. Nieważne. Nieważne, napisałem. Nie wiem, szukam szybko lewitującego jajka. Magnetyk. Egg. Ja muszę znaleźć to jajko. Powiedzcie, gdzie jest. To jest misja jajko. Nie, już tego jajka nie dotykam. Gdzie ten? Gdzie on pojechał? To jest jego? Jajko?
Wiesz, napiszę im. Dzięki, jakie mam jajka, te dwa i biorę jedno, które będzie najlepszym jajkiem na świecie. Tu jest jajko. Szybko, byle jakie. Szybko, dajcie mi to budowanie, no. Szybko część. Hop, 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 hop. Teleport. O! Mamy jajko, jacie! Jak fajnie mam jajko latające! Jak super! Sprawdźmy. To jest. To jest, to jest. Wiecie, 1, 2, 3, 4 jajka, ale te jedne, dwa są bardzo nie do zdobycia. Wiem, że da się zdobyć te 3 na 100%, bo to jest proste, a to gry nie wiem, co to robi, nie wiem, respawnuje jakieś jajka. Fajnie, no to ja się ucieszyłam bardzo, bo kolejne jajko mam. Ja bym chciał to, wiem jak to zdobyć, tylko że to nie działa. Nie wiem, dwa to było, no. Tak muszę. A może tak to się robiło, że tak muszę stać. Co się robiło? To jest zbyt trudne, może trzeba coś tutaj wskoczyć. Coś takiego. Najtrudniej do tego jajka będzie się dostać. Nikt nie pomyślał, żeby wejść górą. Dobrze, ale górą też się nie da, no.
XD. Ja szukam jeszcze innych jajek. <laughs> Jak to zrobić? Napiszę jej. Musisz... Ha, jak to się robi? Dance. Napiszę mu szybko, nie wiem, jak się pisze w N. Aha, zapomniałem. You can't enter. You can't enter.
Patrzcie, mam komendę, mam admina, popatrzcie na mój czat. Mam admina, robię explode. Explode. Wybuchłem. To właśnie na tym polega admin. Jestem niezniszczalny. Okej, ja już chyba będę musiał... Czekajcie, ja to jajko mam. No to wiesz co, leć sobie. Mi jesteś tu niepotrzebny. To już było. Ta bomba jest bardzo prosta do zdobycia.
Adamek, kończysz już? Hmm? To kolacji masz.
Jak on to zrobił? Dance.
Adaś, słyszysz?
Help me. Please. A ja chyba muszę kończyć. Please. Ja ci jak zwykle.
Adamek, chodź jeść!
Za! Robię coś ważnego. Ale mam swojego brata. Jak zwykle. Się ogląda sobie, co nagrywam. Jak oni to robią? Jak on to zrobił? Edan C2. Jak? Czekajcie. Jak on to zrobi? Czekajcie. Ż, P, O, Sz, E. Pokażę. Schow. S, H, O, W. P, E, A, S, E. To zrobi coś takiego. E, dan, C, 2.
Dance 2. Ja się, wiecie, może innym razem to się zrobi, ale tego nie ma szans, żeby to zrobić. Jest taka szansa, tylko trzeba było tu... Tak, ja kończę, pa. Ja jak zwykle. Czekajcie. To tam się... Jak zwykle będę musiał się żegnać. Dużo jeszcze rzeczy będę robił, może, że nie będę chciał, ale jak widać. O, jeszcze nie zapomnijcie, czego na koniec zrobiłem, bo na koniec było bardzo dobrze. A ja użyję jeszcze raz komendy explode. Raz, dwa, trzy. Kolejny odcinek będzie z admina. No to pa!